Okej, dzisiaj będziemy robić zadanie dla e, naszej nowej e, ferajny, nie wiem jak to nazwać, e, dla trasy. E, trasa, czyli organizacja syntków, która pomaga syntkom. Będziemy robić dzisiaj dla nich zadanie, które nazywa się Boston po zmroku. O właśnie. Mamy tutaj wykonać drobną, e, odebrać jakąś przesyłkę dla H dwa dwadzieścia dwa, czyli dla syntka. Eee, tak, momencik. W ramach pierwszego zadania mam pomóc H dwa dwadzieścia dwa, syntkowi, który wpadł w tarapaty na terenie Bunker Hill. Sztab trasy nie podał mi zbyt wielu szczegółów. Mam odebrać przesyłkę struk-, staruszka Stocktona ze skrzynki przerzutowej. Tak, mamy odebrać jakąś przesyłkę. No więc lecimy. Um, tutaj. Monsignor Plaza, dobra. Śmigamy. Prawie, prawie poziom trzydziesty. Nie, trzydziesty pierwszy chyba. trzydziesty czy nie, nie wiem, trzydziesty pierwszy. Sorry, już jest w pół do jedenastej, a ja dzisiaj cały dzień praktycznie się męczyłem z Battlefrontem, żeby nagrać jeden odcinek. Strasznie mi nie szło. Także już trochę mi się w oczach tutaj rozmywa wszystko. Eee, aha. Eee, pamiętacie, w ostatnim odcinku znalazłem pistolet, który się nazywa Dostarczyciel, tak poetycko się nazywa, o. Eee, zwiększa szan-, zwiększona szansa na trafienia w W A C o dwadzieścia pięć procent, eee, a nie, o dwadzieścia pięć procent mniejsze zużycie punktów akcji i większa szansa na trafienie w W A C. Zupgrade'owałem go troszeczkę, jeszcze brakuje mi uchwytu, y, strzelca wyborowego, żeby zwiększyć celność, ale damage już jest maksymalny, już większy nie będzie, czterdzieści trzy. Mm, to jest pistolet na amunicję dziesięć milimetrów, czyli lepszy od tego, z którym biegałem wcześniej, ten standardowy dziesięciomilimetrowy pistolet, z którym się biega od początku. Y, tam było trzydzieści parę chyba. Y, w każdym razie ten jest dużo lepszy, jeszcze ma ten bonus, także bardzo fajny pistolecik, no i jest tłumikiem, także bardzo fajnie. Y, coś tu jeszcze zmieniałem? Chyba już, chyba już nic, resztę już widzieliście, nic więcej tutaj nie mam nowego. Dobra, y, jesteśmy na miejscu, yy, znaczy tam, gdzie się szybką podróżą przenieśliśmy i lecimy w stronę zadania teraz. Gdzieś tu kogoś słyszałem chyba, ale nie zamierzam nikogo szukać. Aha, to już tutaj. Aha, no dobra.
Holotaśma Stocktona. Spotkaj się ze staruszkiem Stocktonem. Ja najpierw sobie tą taśmę odsłucham. Pewnie też jesteście ciekawi, co na niej jest. Holotaśma Stocktona. Jest.
Update. Observed unusual activity has ceased. Window is open for a heavy to make contact, but they should act now. The package is still in my possession. It cannot remain here safely for much longer. Out.
Okej. Okay. Gdzie ja mam teraz iść? Spotkaj się ze staruszkiem Stocktonem, dobra. A, czyli niedaleko też. No to idziemy. Tutaj widzieliście jakiś błotniak po drodze e, się szwendał. Skróciłem jego męki. Taki ze mnie dobry Samarytanin. Yy... Dobra, gdzieś za tym murem jest tu gdzieś jakieś przejście. Pewnie trzeba będzie jakąś ekipę wybić po drodze. Kurczę, gdzie tu jest wejście? Jak znam życie, to pewnie było tam na samym początku i obejdę całe, cały ten obelisk, żeby, żeby dojść do wniosku, że minąłem na samym starcie to wejście. O, dobra, są drzwi.
Yeah.
O, śmieciara ze swoim braminem.
Heard Bunker Hill pays off the raiders instead of just shooting them. Where's the sport in that?
Przed chwilą była u mnie w sanktuarium. Yy, pracownik karawany, dobra. Gdzie jest tutaj gdzieś? O.
Welcome, my friend. Might I ask, do you have a Geiger counter?
A, znowu hasło musimy podać teraz.
A few more shooters and Jet, and this place would feel just like home.
You? I was expecting someone of the uh, feminine persuasion. You're with our mutual friends, yes?
Jakby ktoś nie oglądał poprzedniego odcinka, to w tej grupie Trasa, w której, dla której teraz robię zadania, oni mają takie właśnie zakonspirowane tutaj zachowania.
i zwyczaje i każdy, kto należy do trasy i spotyka się z kimś nowym, w tym przypadku ze mną, to jest takie hasło, że pytają mnie, czy mam licznik Geigera i ja muszę odpowiedzieć, że został w warsztacie i to wtedy znaczy, że jestem członkiem trasy. Nie? Dlatego takie dziwne te początki rozmowy są z nimi.
You're the one that needs help, right?
Indeed I do. You've just joined, haven't you? All you need to know is this is the first stop for all our new packages. So maintaining proper security here and preventing any unnecessary delays is crucial.
Why do all packages start here?
If you don't know the answer to that already, I'm not certain I should tell you.
I'm helping you out. The least you can do is answer my question.
When a package leaves the manufacturer, they go to a specific location. The location changes, but for now, it's here. So if I'm compromised, the whole supply chain dries up.
No dobra, tutaj już nie będę próbował perswazji, bo za wysokie progi.
You've got a tough job here.
It requires a degree of finesse, but I am happy to do my part. My current package has been in my possession far too long.
You there. We need to have a conversation.
I'm supposed to deliver the package to someplace nearby, but raiders have complicated matters. So if you could...
If it's such a problem, why not just change the delivery site?
The rendezvous site has worked for flawlessly many times. Introducing variables is always dangerous. So clearing out the raiders is overall safer than risking our package being intercepted by our competitors. It's scheduled to be a nighttime delivery, so if you could clear out the undesirables before dawn, we can do this tonight. See you soon.
Dobra. Czyli prawdopodobnie będziemy musieli znowu wyrżnąć jakąś ekipę. Hmm. Tutaj jakieś wyjście będzie?
I'm half tempted to join the railroad with all this shit. I don't know. People gotta do something, Dad.
Będzie, dobra.
When did you start to care about sense?
Daleko? Niedaleko. No to idziemy.
It's not that. The railroad is the only one standing up to the
Pewnie trzeba będzie jakąś ekipę bandziorów tam załatwić.
Here one. Kid. That's
A tu śmieciara widzę idzie sobie dziarsko. O, czy to już jest pierwszy bandzior? Tak.
Przeżył skubańczyk jeden. Dobra, tego już nie przeżył. O, i zdobywamy poziom trzydziesty pierwszy. Dobra, śmieciara przeżyła.
What the hell was that?
Wszyscy zdrowi i cali, z wyjątkiem bandziorów.
Time to collect.
Co?
This is bullshit.
No. Nie strasz mnie, Hancock.
What the fuck was that?
Gdzieś tu jeszcze chyba łażą jakieś bandziory, ale nie będę ich szukał.
Go. This one's got a death.
Aha, dobra, sami mnie znaleźli.
Should have run.
We'll find you, you bastard.
Sorry.
Załatwione, okej. Jeszcze mi Hancocka zabił. Hancock, ale z ciebie pipa. Jeden koleżka cię załatwił. Mięczaku. Dobra. Ruszamy dalej. Gdzie tam na górze jest? O kurczę, tam na górę muszę wejść jakoś. Tak? Czy nie? Może nie. Nie, na szczęście nie, dobra. Jest znacznik.
Now it gets fun. Dug their own graves.
Dobra, dwa headshoty siadły ładnie. I co? Wyczyszczone? Jeszcze ktoś tam się drze.
Think a Commonwealth boy's gonna give up that easy?
Think you can hide?
Gdzieś w tym domku? Nie. Kto to jest? To jest bandzior?
Think you won't just run, right?
Playing games with me, huh?
Mantaman? Co, co, co? Mantaman? Co to jest? No puść mnie! Kurczę, zablokowali mnie, no nie mogę się ruszyć, o.
Come back here, damn it!
Dobra, gdzieś ich tam będę musiał powybijać, tylko ja to najpierw chcę sobie przeszukać.
Aha. Nic tu nie ma, dobra. No to idziemy wybijać. O!
End of the line!
Co jest? Hmm. Niebieski hełm pałkarza, szklany dzbanek, dzbanek na kawę. Nic ciekawego tutaj chyba nie ma. Cewka przekaźnika mocy, o, to sobie wezmę. Kryształową karawkę też i dobra, i reszta już jest mi zbędna. Co ja tam, co mi tam wyskoczyło? Poczekaj do zmroku na przybycie staruszka Stocktona. Gdzie tutaj mam czekać? No tutaj. Dobra, jest tu jakieś... Yy, jakiś... Szkoda, że tego Mantamana zabili, kurczę, no. Mogłem w sumie zamiast tam oglądać, to pomóc mu. No dobra. Aha, muszę wyjść z pancerza, dobra. No to czekamy na staruszka Stocktona. Do zmroku. Czyli... Mam nadzieję, że dwanaście... Nie, tam trzynaście, dobra, niech będzie ta ósma wieczorem. Nie wiem, czy to już będzie zmrok. Oj, chyba jeszcze nie. Jeszcze nie, dobra. To jeszcze sobie poczekamy trzy godzinki, to będzie przed północą. O. A teraz to już jest na bank po zmroku. Dobra, jest Stockton.
Everything looks clear. This is H two twenty-two. H two, here's the person I talked to you about.
Nice to meet you, H two.
Another person actually happy to meet me. This'll take some getting used to.
Remember what I told you, H two. I'll fire up the signal.
Jakiś świeżo upieczony syntek chyba.
And there. Time for me to go. Keep H two safe. Someone will be here shortly.
Dobra, poczekaj na agenta trasy, okej. Co tam, koleżko?
Hey, H two.
From what I've been told, it's probably safer if I don't say anything. I don't want to put you in any more danger.
I eat danger for breakfast. Tastes like chicken.
Chicken?
Żartowniś.
I'm sorry, I don't understand. But I wanted to thank you. This world is overwhelming. But people like you make me feel better about coming here.
Kurczę, mój wirtualny typek ma prawie tak żałosny dowcip jak ja. <laughs> Pasuje, pasuje. Nie ma sprawy? Nie, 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 coś jeszcze opowiemy.
We do all of this to give you a better life.
You really... You really have no idea how much I appreciate all of this.
Kurczę, te syntki to jakieś mięczury są. O, kto to? Szczudło. Co tam?
Easy there.
Don't shoot, Charmer, right? I heard about you. Walked the Freedom Trail, cleared out Switchboard. Glad you joined the team.
Sprawdzimy go? Sprawdzimy, a co? Mnie zawsze sprawdzają.
Do you have a Geiger counter?
Right you are. Mine is in the shop. All good? Now, let's take a look at our friend. Hey, you. You okay?
A little rattled, but I've never been better. The other man, he said I shouldn't talk too much.
He told you right, H two. You'll need a real name and a new face, but we'll get to that. Oh, listen. There's more of them raiders behind me. Afraid we need a little more help.
Mhm.
More raiders. Not a problem.
You headquarter heavies mean business. We need to get to Ticonderoga Safe House, my home. A lot of synths fresh off the boat crashed there until we smuggle them out of the Commonwealth.
You do anything else there?
Most of what we do is look after the new guys. They usually got a million questions, so I try and answer as best I can. We got some of our own questions too, about the Institute and whatnot. Agents sometimes drop by to lay low if the bad guys are on their tail. Never a dull moment. I'll lead the way.
No dobra. Idź za szczudłem, okej. Idziemy robić rozpierduchę kolejną. Idzie ten H dwa? Idzie. Ale mamy teraz tutaj team. Normalnie cała ekipa idzie, czterech typów. Czterech typków idzie. Przesrane mają.
Who?
O!
Get some, motherfucker!
You safe, H two? We gotta keep moving.
Ripe for the taking.
No co jest? O, coś mi przeskoczyło.
Time's up. You come on out and let's finish this.
Dobra, headshotcik.
I'll give you that. I'll give you that.
Załatwiony.
Ain't nothing!
You killed her!
Dobra.
Son of a bitch!
Aha, ten się
Well, what have
We ain't no easy pickings.
poskładał, okej.
Nothing there now.
Dobra. Sytuacja pod kontrolą, sytuacja pod kontrolą. Żółty hełm lotniczy. Nie będę brał kolejnego, bo już ich mam chyba z pięć. Okej. Tu już zebrane. O, tu jeszcze. A tam mi się nie chce iść. Zasuwaj, szczudło. Szczudeł, zasuwaj. No idź. Na co czekasz? No. Mam nadzieję, że nie musimy dojść na drugi koniec Bostonu. Uuu, jaki tam fajny wieżowiec, ja tam chcę. No, no idź, szczudło, no kurczę. No strasznie jakiś zamulony jest ten szczudeł. To co?
Hey, I got something.
Oj, nie trafiłem.
Where'd you go?
Kurczę, razy dwa w niego. O! O! Razy dwa w niego cały czas wchodzi i tak coś niechętnie to życie mu spada.
Ain't alone. Something was out there.
Dobra, olać go. Nie przeszkadza mi na razie. No i co, szczudeł? Już?
Hey, High Rise.
And we're here. All in a night's work for you agent types, huh?
O, doszliśmy. Ehm...
So, is this a normal operation?
More than I'd like. Sometimes I can sneak our friends through all by my lonesome. But other times it's like the damn raiders are holding a convention. Working with you made it a whole lot easier. If you ever need grub, bullets, or just a power nap, take the elevator up to Tycon. My house is yours. But right now, I need to take care of H two. Later.
Wróć do doktora Carringtona. Okej, czyli tam sobie mogę coś wziąć stąd. Może nawet to zrobię teraz. Odkryto Ticonderoga. Ticonderoga. Albo nie, przyjdę sobie tutaj później. Przyjdę sobie tutaj innym razem. Na razie idę oddać zadanie. Eee, gdzie to? Aha, tutaj. Sztab trasy właśnie. Aha, i poziom dostałem, no tak. Jeszcze jakiś punkcik mogę w statystyki wpakować. Dobra, co by tutaj... Co by tutaj wziąć? Tego na razie nie mogę. Eee, chyba naukę. A nie, nauka na czterdziestym pierwszym dopiero, dobra. To w zasadzie tutaj mam wszystko, co chciałem. Eee, jakieś rzemiosło też nie mogę. Mam rozwinięte. Aha, no to w takim razie to sobie wezmę zbieracza kapsli, bo to jest potrzebne chyba drugi poziom tego drugi poziom tego perka jest potrzebny, żeby budować sklepy w osadach, te, te duże sklepy. Ceny kupna i sprzedaży są teraz sporo lepsze. Możesz teraz zainwestować łącznie pięćset kapsli, by zwiększyć zdolności nabywcze sklepu. O, i ja właśnie do tego chcę dojść. Także wezmę sobie to. I dobra, troszkę więcej kapsli będziemy znajdywać, yy, troszeczkę lepsze ceny dostaniemy.
Tom needs you. He keeps bugging me about it.
All right.
Że co?
Careful with that gun.
Czego chcesz?
Real careful.
What?
Dobra, idę, muszę z Carringtonem pogadać.
Why?
Gdzie jest ten doktorek?
The ammo should have some real oomph to it. Me and the boys been working on it.
Tam jest.
Tiny little package, but a hell of a big kick.
Is it safe?
Uh, you say safe? Uh, yeah, man. I, I mean, well, uh, probably. The math looks tight. Whoa!
Aha.
Terry?
Dobra.
Where's Terry?
Trzeba zapisać. Nie ufaj Tomowi Majsterkowiczowi.
Too much nitroglycerin. Back to the drawing board. Dez has given me clearance to set up my atmospheric sensor.
Co? Tej stary, coś się do buta przykleiło, ty. Skubany będzie z tym chodził, tak? E, fajnie. Ech. Dziwne rzeczy. Dobra, wstawaj, Carrington.
Hey, Doc.
Carrington to chyba w dynastii był Carrington, nie? Jak on tam, Blake Carrington, czy jak on tam się nazywał? Ale był Carrington w dynastii, nie? Patrzcie, nawet w sumie
Dez has given me clearance to
Debbie's bloody
chyba podobny jest, tylko nie siwy.
set up my atmospheric sensors.
traipsing around at all hours. I take it the H two twenty-two situation has been resolved?
Finally, I can prove that the Institute is terraforming the Commonwealth.
Of course, but there's yet more to be done.
Eat that, Carrington.
Since the fall of the switchboard, we've ascertained the fate of all but two safe houses.
Dobra, questik zaliczony.
I want you to check on Augusta.
The safe houses are in trouble too? I thought only the switchboard was attacked.
Ah, the Institute didn't content itself with just destroying our headquarters. No. They launched simultaneous strikes on all we hold dear. Herkimer and Allen safe houses are both confirmed kills. Many fear Augusta will be added to that list.
How bad did the Institute hurt us, Doc?
Frankly, we're lucky there's a railroad left at all. I don't remember a time our numbers have been so few. But the mission carries on.
No dobra, załatwimy to.
I'll get it done.
Details await at the dead drop. Have a care. Odds are very good you're walking into something nasty.
Lista kostuchy, udaj się do skrzynki.
One more hour till my shift ends.
Dobra, wykonaliśmy zadanie dla trasy, dostaliśmy nowe zlecenie. Uratowaliśmy jednego syntka. I chyba starczy tych dobrych uczynków na dzisiaj. Także dzięki za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Trzymajcie się, cześć!